Iluzja bezpieczeństwa pękła czwartej nocy. Obudził mnie dźwięk, który w starych murach brzmi jak wyrok. Woda. Nie kapanie. To był rwący potok. Wbiegłam do kuchni o 3:00 nad ranem. Lodowata woda sięgała mi już do kostek. Syfon pod zlewem po prostu wystrzelił. Stałam tam w cienkiej piżamie, boso, patrząc, jak mój nowy azyl tonie, i zaczęłam płakać. To był płacz bezradności. Nie miałam narzędzi. Nie wiedziałam, gdzie jest główny zawór. Czułam się mała i głupia. I wtedy rozległo się pukanie. Nie walił w drzwi. Pukał. Spokojnie, rytmicznie. Otworzyłam. W progu stał on. Adam. Mój sąsiad z naprzeciwka. Miał na sobie wyciągnięty szary t-shirt i dresy, jakby właśnie wstał z łóżka, ale jego oczy były przytomne. Zbyt przytomne. Sąsiadko? Jego głos był niski, kojący. Słyszę, że walczysz z żywiołem. Mogę wejść? W ręku trzymał czerwoną skrzynkę z narzędziami, jakby stał pod drzwiami i czekał na ten moment. Wszedł i przejął kontrolę. Nie było w tym chaosu. Jednym ruchem zakręcił zawór, o którego istnieniu nie miałam pojęcia. Wymienił uszczelkę z wprawą chirurga. Kiedy ja biegałam ze ścierką, on uspokajał mnie samym spojrzeniem. Już dobrze, Leno. To tylko woda. Wszystko da się naprawić. Zrobił mi herbatę. Siedzieliśmy w kuchni o 4:00 rano, a on opowiadał jakieś zabawne historie o hydraulice, tylko po to, żeby przestały mi się trząść ręce. Był taki normalny, taki bezpieczny. Dobrze, że masz kogoś pod ręką, powiedział na wyjście. W starych domach ściany mają uszy, a rury własne humory. Wtedy to brzmiało jak żart. Teraz wiem, że to była groźba. Przez kolejne tygodnie Adam stał się architektem mojego życia. To była perfekcyjna inżynieria społeczna. Kiedy wracałam obładowana zakupami, on akurat wychodził wyrzucić śmieci i wnosił mi siatki. Kiedy kurier nie zastał mnie w domu, paczki czekały u Adama, zawsze nienaruszone. Zaczęliśmy pić kawę. Opowiadałam mu o swoim byłym. Otworzyłam się przed nim jak książka, a on czytał każdą stronę, notując w głowie moje słabości. Mówił to, co chciałam usłyszeć. Jesteś dzielna, ale nie musisz być sama. Pozwól sobie pomóc. Uzależniłam się od tej pomocy. Od tego poczucia, że jest tam, za ścianą. Mój prywatny anioł stróż. Pierwszą rysę na szkle zauważyłam po wizycie Marcina.
Kolega z pracy wpadł pomóc mi skręcić regał. Wypiliśmy wino, śmialiśmy się głośno. Marcin wyszedł późno. Minutę po jego wyjściu Adam zapukał do moich drzwi. Tym razem nie było uśmiechu. Jego twarz była kamienna. Wszystko w porządku? Zapytał, wchodząc bez zaproszenia do przedpokoju. Wciągnął powietrze nosem, jakby wyczuwał obcy zapach. Tak, a co? Ten facet. Obserwowałem go przez wizjer. Dziwnie się zachowywał na klatce. Zanim zadzwonił, majstrował coś przy twoim zamku. Jesteś pewna, że to bezpieczny znajomy? Poczułam chłód. Marcin? Majstrował przy zamku? To tylko kolega z pracy, bąknęłam. Leno, jesteś ufna. Zbyt ufna po tym, co przeszłaś. Martwię się o ciebie. Kobieta mieszkająca sama jest łatwym celem. Zasłonił sobą światło z korytarza. Czułam się przy nim taka mała i wdzięczna, że on czuwa. Następnego dnia zaproponował wymianę zamka na antywłamaniowy. Dla twojego świętego spokoju. I mojego, dodał. Zgodziłam się. Wręczył mi dwa klucze. O trzecim, tym, który schował do własnej kieszeni, nie wspomniał. A ja nie zapytałam. Nasz romans wybuchł tydzień później. To nie była delikatna miłość. To było zawłaszczenie. W łóżku był intensywny, niemal agresywny. Lubił trzymać mnie mocno, tak że zostawały ślady. Lubił, gdy patrzyłam mu w oczy i powtarzałam, że nikogo tu nie ma, że jest tylko on. Ale jego troska zaczęła zmieniać się w cichy terror. O której wracasz? Dlaczego nie odbierasz? Kto do ciebie pisał o 22:00? Tłumaczyłam to sobie jego zaangażowaniem. Przecież chciał dobrze. A potem rzeczywistość w moim mieszkaniu zaczęła się zakrzywiać. Zaczęło się od drobiazgów, rzeczy martwych. Wracam z pracy, krzesło w kuchni jest odsunięte. Przecież je dosuwałam. Ulubiony kubek stoi w zlewie, choć myłam go rano i chowałam do szafki. Moja ulubiona koronkowa bielizna znika z suszarki. Tylko jedna para. Zaczęłam wątpić w swoją pamięć. Adam, czy ty wchodziłeś do mnie, jak byłam w pracy? Zapytałam kiedyś, gdy zapach jego wody kolońskiej unosił się w mojej sypialni. Spojrzał na mnie z politowaniem. Położył rękę na moim czole. Kochanie, gorączkujesz? Cały dzień byłem w biurze. Ostatnio jesteś strasznie roztrzepana. Ten stres po rozstaniu cię zjada. Może powinnaś brać jakieś witaminy?
Uwierzyłam mu. Uwierzyłam, że wariuje. Że to ja jestem problemem, a on jedyną stałą w moim rozpadającym się świecie. Aż do tamtego wieczoru u niego. Poszłam do jego łazienki. Otworzyłam szafkę za lustrem, szukając wacików, i wtedy świat się zatrzymał. Na szklanej półce, ustawiona precyzyjnie między jego maszynką do golenia a perfumami, stała moja czerwona szminka. Ta, której szukałam od tygodnia. Wyglądała jak trofeum na ołtarzu. Wzięłam ją do ręki. Była zużyta. Ktoś jej używał albo dotykał. Znalazłaś zgubę? Adam stał w drzwiach. Nie słyszałam go. Poruszał się bezszelestnie, jak kot. Uśmiechał się, ale to nie był uśmiech, który sięgał oczu. Ona tu była? Wyjąkałam. Zaśmiał się lekko. Zostawiłaś ją, jak nocowałaś. Postawiłam ją tam, żebyś wiedziała, że tu pasujesz. Że to też twój dom. Wziął szminkę z moich palców i odstawił na miejsce. Precyzyjnie, co do milimetra. Niech tu zostanie, jako obietnica. Poczułam mdłości, ale znowu przeprosiłam go. Punkt zwrotny nastąpił wczoraj. Adam wyjechał. Do rodziców na weekend. Zostałam sama. Chciałam zmyć z siebie stres. Długa kąpiel. Weszłam do wanny. Zanurzyłam się w pianie. I wtedy to usłyszałam. Buczenie wentylacji. Adam naprawiał ten wiatrak miesiąc temu. Spędził w łazience 2 godziny. Teraz będzie cichutko jak makiem zasiał, obiecał. Spojrzałam w górę. W ciemności kratki wentylacyjnej coś mrugnęło. Raz. Czerwona kropka. Jak oko węża. Wyszłam z wody. Mokra, naga, weszłam na taboret. Podważyłam kratkę pilniczkiem. To nie był wiatrak. To była kamera. Mała, czarna soczewka, podłączona do zasilania wentylatora. Skierowana idealnie na wannę. Na mnie. Mój krzyk ugrzązł mi w gardle. Zaczęłam biegać po domu jak opętana. Czujnik dymu w sypialni, kamera nad łóżkiem. Listwa pod telewizorem, pluskwa. Mieszkałam w domu wielkiego brata. Musiałam mieć dowód. Jego stary tablet. Leżał w szufladzie, zapomniany, tydzień temu. Włączyłam go. Bateria 15%. Galeria. Folder o nazwie Moja. Kliknęłam. I poczułam, jak żółć podchodzi mi do gardła.
To nie były tylko nagrania z ukrytych kamer. To były nagrania z ręki. Wideo z datą sprzed miesiąca. Ja śpię. Obraz się trzęsie. Słychać czyjś oddech. On stał nade mną w nocy, w mojej sypialni i nagrywał, jak oddycham. Dotykał moich włosów, a ja się nie budziłam. Kolejne wideo. Moje mieszkanie, puste. Adam wchodzi. Otwiera szufladę z bielizną. Wyjmuje moje figi. Przyciska je do twarzy. Wącha głęboko, przymykając oczy i szepcze moje imię. Potem chowa je do kieszeni. Kolejne. Moja łazienka. Adam bierze moją szczoteczkę do zębów. Liże ją. Powoli. Dokładnie. A potem odkłada do kubka. Myłam tym zęby. Każdego ranka wkładałam do ust jego ślinę. I ostatnie wideo, najstarsze. Kuchnia. Adam klęczy pod zlewem z kluczem francuskim. Patrzy w obiektyw i mruga. Zaraz zrobimy mały potop, Leno, szepcze. Będziesz potrzebowała bohatera. Odkręca rurę. Niszczy uszczelkę. To on. Wszystko to był on. Każda awaria, każdy strach, każdy ratunek. Wyreżyserował moje życie.
Zamarłam. Dźwięk był cichy, ale w tej ciszy brzmiał jak wystrzał z pistoletu. Klucz w zamku. Spojrzałam na zegarek. Sobota wieczór. Miał być 200 kilometrów stąd. Domofon nie zadzwonił. Odłączył go. On wcale nie wyjechał. Siedział w samochodzie pod blokiem. Miał podgląd na żywo. Widział, jak wchodzę na taboret. Widział, jak zdejmuję kratkę. Widział, jak odkrywam jego chorą kolekcję. I przyszedł po swoją własność.
Klamka nacisnęła się powoli. Drzwi otworzyły się bezszelestnie. Stanął w progu. Ten sam Adam. Ta sama flanelowa koszula. Ten sam ciepły uśmiech, którym mnie kupił pierwszego dnia. Ale w ręku nie miał ciasta. Miał zwój szarej taśmy klejącej i swoje narzędzia. Stałam na środku salonu, naga pod szlafrokiem, ściskając jego tablet jak tarczę. Spojrzał na tablet, potem na mnie. W jego oczach nie było złości. Był zawód. Jakby pies nasikał mu na dywan. Wszedł do środka. Zamknął drzwi. Przekręcił ten swój antywłamaniowy zamek dwa razy. Wyjął klucz i schował go głęboko do kieszeni spodni. Maju, powiedział łagodnie, głosem, od którego ścierpła mi skóra. Mówiłem, żebyś nie grzebała w wentylacji. Teraz wszystko zepsułaś.
Postąpił krok w moją stronę, otwierając nóż do tapet z charakterystycznym trzaskiem. Obawiam się, że będziemy musieli zacząć remont od nowa.
Chcesz być na bieżąco? Zajrzyj na nasz kanał, tam znajdziesz więcej ciekawych i wciągających historii. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.